Moi drodzy, Kamil Łaszczyk wraca w szeregi Fame. No chyba lepszego miejsca niż PGE Narodowy nie można było sobie wymarzyć.
Witam wszystkich. No nie, no cieszę się bardzo, bardzo fajnie, że na stadionie będzie fajna, duża, duża publiczność, więc to jest dla mnie też motywujące na pewno. Nie ukrywam, że idę się dobrze bawić na pewno. W pierwszej walce na pewno musiałem wygrać to dla sportu i w ogóle. Teraz wiadomo, że chcę też wygrać, bo żeby nie było, że nie chcę, bo chcę wygrać. Ale nie za wszelką cenę, chcę się dobrze bawić. Mój pierwszy plan, jaki miałem w pierwszej walce chciałem, trener mówi, że nie, że może nie zdążyć, mogę nie zdążyć i może to nie wyjść, ale zobaczymy teraz w drugiej walce. Myślę, że się uda.
Wcześniej już posmakowałeś, wiesz, z czym to się je i mam wrażenie, że dzisiaj byłeś już na takim dużym, dużym luzie. Generalnie jakby wiesz, co tu się dzieje.
Tak, to prawda, wiadomo, że no jednak boks, a tutaj jednak jest co innego. Wiadomo, tu muszą być dymy, musi coś się dziać. No ale ja tak jak mówię, jestem sportowcem, nie powinienem za dużo krzyczeć, za dużo ten, w wieku 18 lat to bym, myślę, że to był gwiazdą. Ale no jednak no, człowiek już ma 33 lata, ma inne wartości. Sport dużo wykształtował na pewno we mnie tego jednak tej pokory i tego szacunku do drugiego człowieka, więc uważam, że jednak powinienem tak podchodzić do tego.
A jak u ciebie sytuacja z karierą bokserską? Bo wiem, że właśnie po tej walce na Fame były później problemy zdrowotne, trudno było znaleźć jakąś walkę. Teraz
Właśnie nie, powiem tego, szykowałem się do walki, poszedłem na masaż i pani masażystka mnie popsuła i to było takie no nigdy nie przypuszczałbym, że mogę na masażu, może mi ktoś przestawić kręgi i że może mi wypływać płyn z głowy.
no to wiemy, tak. Tak.
I to było dla mnie takie, no jak, no ale no to tak jak mówię, dzień wcześniej miałem badania sportowe, było zdolny, na drugi dzień poszedłem na masaż i no i wszystko się brzydko mówiąc spierdoliło i no trzeba było wyciąć krwiaka, bo urósł, tydzień czasu z tym chodziłem, w tydzień czasu urósł do 1,5 centymetra. Cieszę się, że nie trenowałem, że już później nie sparowałem, że ten, bo jakbym pewnie sparował, to pewnie byśmy dzisiaj nie rozmawiali. Nie wierzyłem w to, co do mnie mówi lekarz, bo no w ciągu, w to, co mi powiedział, w ciągu no 30 sekund byłem cały mokry, więc nie ukrywam, że gdzieś tam Bóg nade mną czuwa. Mój dziadek, myślę, że też świętej pamięci, który kiedyś powiedział, że będę mistrzem świata w boksie, też nade mną gdzieś myślę, że czuwa razem nam wszystkimi bliskimi, więc no cieszę się, że nie zawalczyłem, że jednak, bo tak miałem taką myśl, że a dobra, zawalczę, po walce zrobię badania jeszcze raz. No ale gdzieś tam to, że jednak ta głowa mnie tak bolała długo, no tydzień czasu ponad to, no jednak zaważyło na to, że jednak no, trzeba było pójść do lekarza. Zrobiłem rezonans, już mnie nie wypuścili stamtąd.
Ostatecznie udało wrócić się na ring w Nowym Jorku, właśnie na gali, można powiedzieć, polskiej. No niestety pierwsza porażka w karierze. Uważasz, że słusznie, że podszedłeś do tego pojedynku?
Powiem tak, na pewno jedna rzecz mi się bardzo nie podobała, że Badania dopingowe były przed walką, a nie po walce. Drugą rzeczą, że nikt ze mną w ogóle nie stał, nikt nie patrzył, czy ja tam sikam, czy tam czegoś nie wlewam. To mi się bardzo nie podobało, dlatego zwróciłem uwagę swojemu promotorowi, żeby no sprawdzili to, bo no gościu nam ważąc 60 kilo bił jak waga ciężka, więc to było dla mnie takie coś, no jak, no nie da się.
Nienormalne.
No nie da się, no i więc wiedziałem, że no, musiał być na dopingu, bo no ja nie wierzę, że nie był.
Jeszcze to nie był też jakiś, wiesz, wybitny pięściarz, no.
No nie był to jakiś, no on na pewno jakbym wiedział, że jest na dopingu, to na pewno inaczej bym zaboksował, na pewno nie poszedłby na bójkę. Nie ukrywam, że wiadomo, miałem długą przerwę i no i gdzieś tam mój taki charakter wojownika gdzieś tam się udzielił. Trener mówi, że pierwsze 2-3 rundy boksujemy, zobaczymy, co on potrafi. No a ja, że długą przerwę miałem, no to gdzieś tam chciałem się pobić, bo nie myślałem, że może tak mocno bić, no a bił jak, no chłop 100-kilowy, jak koń.
Koń. Czy przez te perypetie ze zdrowiem, ta porażka, wyskoki do MMA, jak poprzez to gdzieś tam w twojej głowie teraz się ustawiają te cele bokserskie, które jeszcze gdybyśmy rozmawiali 2 lata temu, no to wiadomo, ten główny cel pas,
Powiem tak, ja kocham boks i będę kochał go do końca życia ze względu na to, że jestem tego pewny, że uratował gdzieś moje życie gdzieś, bo no, gdybym nie boksował, to pewnie bym no, szedł na złą drogę, pewnie bym dzisiaj siedział w więzieniu, pewnie jak znam życie, no bo byłem dzieckiem takim z rodziny patologicznej, gdzieś tam, no jednak byłem taki, że gdzie był dym, tam byłem ja, więc cieszę się, że sport jednak mnie dużo wykształtował, nauczył szacunku i pokory do innych ludzi, więc cieszę się, że tam poszedłem. Będę dziękował do końca życia swoim pierwszym trenerom, którzy mi stworzyli niesamowicie mocną psychikę, do dzisiaj mam ją mocną. Nie ukrywam, że wiadomo, że też trener Piotrek Wilczewski też robi to, że ta głowa jest taka, że no ja nie mam strachu, nie mam, no nie boję się wejść do ringu czy do oktagonu, kto by to nie był tak naprawdę, tak? Wiadomo, jest strach, ale przed przegraną, tak? Tylko że to jest strach, który mnie zawsze motywował i nie palił. Nie ukrywam, że pierwszy raz w walce, teraz bokserskiej miałem tak, że nie wytworzyła mi się ta adrenalina, nie, ten zmysł się nie wyostrzył, jak zawsze to miałem.
sportowa złość.
Ale wiem dlaczego. Powodem był za dużo przesiadywania w telefonie, nie ukrywam, bo poszedłem do psychologa i psycholog powiedział, że dużo siedziałem w telefonie, jak kiedyś siedziałem, bo ogólnie nie jestem dzieckiem internetu, nigdy nie byłem.
Bardzo ciekawe.
W wieku 19 lat kupiłem sobie pierwszego laptopa, oddałem go potem siostrze, potem kupiłem sobie znowu, do dziś leży nieużywany, więc no nie byłem nigdy dzieckiem internetu, a nie ukrywam, że właśnie po fejmie, no wiecie, siedziałem więcej w internecie, dużo osób mi mówiło, że powinienem więcej wrzucać Zdjęć, filmików, rozmów, jakichś czy cokolwiek. No gdzieś tam wrzucałem ja, czy moja narzeczona. No i dużo siedziałem, dużo czytałem, dużo no spędzałem za dużo czasu przy telefonie, jestem tego pewny. No i tego teraz żałuję, nie ukrywam, że teraz się za 10-15 minut mniej więcej odkładam telefon i telefon ma służyć do dzwonienia, do SMS-owania co jakiś czas. Ja ogólnie wolę dzwonić niż SMS-ować, więc jak najmniej, żeby siedzieć z telefonem.
No tak, w dzisiejszych czasach w zasadzie każdy z nas jest w mniejszym czy większym stopniu uzależniony od tego telefonu. Na koniec zapytam się, siedziałeś przy jednym stole z Kasjuszem i z Tomkiem Adamkiem i ja widziałem u ciebie taką nutę poddenerwowania, że człowiek właśnie z tego świata influencerów no krzyczy w stronę naszego wielkiego mistrza, a ty, jako że wywodzisz się z jednej dyscypliny, na pewno Tomek był twoim autorytetem, no ja widziałem, że ciebie też to rusza rykoszetem.
No powiem tak, no gdyby osiągnął chociaż w 10% to, co osiągnął Tomek, no to mógłby tak sobie gadać, tak? A no jednak, co by nie było, no Tomek jednak no, był mistrzem świata, walczył z czołówką światową, więc no co by nie było, powinno się mieć do niego szacunek, mieć do niego no, jakąś taką lekką pokorę, tak uważam. Może nie wiem, patrzę to z pryzmatu, że jako jestem sportowcem i tak ja bym tak zareagował, no ale no każdy jest inny.
Czyli przesadził, twoim zdaniem?
Myślę, że trochę tak, ale wiadomo, to są friki.
No tak, to są.
To są friki, więc
Ale też są granice, których nie należy przekraczać.
no to prawda, to akurat prawda.
Dobrze, dziękuję ci bardzo i do zobaczenia.
Ja również dziękuję i do zobaczenia.
Dzięki.